Witam, witam tutaj oczywiście w kolejnym odcinku na tym kanale, z tej strony oczywiście Szefu. No i co, widzowie, nie wiem, czy Manager Mode działa, zobaczymy w tym odcinku, ale zanim przejdziemy oczywiście do odcinka, to oczywiście tutaj macie pokazany nowy skład, znaczy nowy skład, dla nowych osób oczywiście skład, jak wygląda mój aktualny. Gramy formacją 4-2-4. Zastanawiam się nad sprzedażą Hendersona. Wojtek mi tam chyba w komentarzu napisał, co mogę zmienić, ale jeszcze nie widziałem. Więc zobaczę potem. Ale możecie napisać w sumie, co mogę zmienić jeszcze, jak macie jakieś fajne propozycje. No i co, widzowie? To jeszcze oczywiście do ligi zapraszam, Liga Szefu Night. Oczywiście podanie po polsku napiszecie, jak nie napiszecie po polsku, to tego nie przyjmuję, więc no. Do tej pory zagraliśmy bodajże 10 levelsów, czy tam 12 około, czy tam 13, nawet 14, 15, nie wiem już, ale przegraliśmy tylko jeden level, resztę wygramy, więc wygraliśmy, więc mamy powiedzmy takie 97% win rate na razie. No i żeby to utrzymać, to szukamy nowych graczy oczywiście, tych, co nie grają, wywalamy oczywiście, bo jak widzicie, już zostało 9 osób tylko, więc zobaczymy, kto poleci następny, bo Kakorwin jest mega blisko i jest ktoś jeszcze chyba mega blisko, bo wczoraj wywaliłem jedną osobę i 2 dni temu wywaliłem chyba dwie osoby bodajże, więc no. No właśnie, mieliśmy zobaczyć, czy Manager Mode działa, a jak nie działa, to... Aha. Nie wiem, co jest z tym Manager Modem, będę musiał poszukać jakichś informacji na ten temat, żeby kurczę zobaczyć, co się dzieje, bo ja nie mam co robić w tej grze, tak szczerze. Ja chcę oczywiście daily zachować, ale w sumie nie wiem, czy muszę to dalej robić, nie? Bo kurczę... Ostatnio mało osób mnie tutaj ogląda, bo chyba to się znudziło, nie? Nic nie robienie na odcinku, więc no. Możemy odebrać to? Nie możemy. No wiecie, widzowie, ja nie wiem, co mam robić, tak szczerze. Więc no, jak wy wiecie, co robić na tych odcinkach, to możecie tutaj napisać w sumie. Więc no. Dzisiaj w sumie mogę powiedzieć, jak zakończył się mecz, o którym mówiłem wczoraj i niestety przegraliśmy 3-0. No, jak słyszycie, 3-0. 0 bramek strzeliliśmy, 3 straciliśmy, więc bramki nie strzeliłem niestety. Zagrałem mega słaby mecz ogólnie. Zagrałem bodajże chyba tylko 40 minut, bo od razu trener mnie po 20 minutach zdjął, bo mega słabo grałem, więc zajebiście. Po pierwszej połowie było 0-0. W drugiej połowie w 9 minut straciliśmy 3 bramki. No i to w sumie mecz ustawiło już. Więc no, widzowie. Dobra. Zobaczmy sobie w sumie sobie Neon Night. Ale ja w sumie to będę grać te mecze, te skill game, będę oglądać te filmiki w trakcie, jak będę oglądać sobie mecze. O 15 gra Juventus, to sobie obejrzę. Potem o 17:30 gra Napoli, nie, Lech Poznań oczywiście. A potem o 20 gra sobie Napoli, więc dzisiaj będę cały, cały dzień mecze oglądać, więc zajebiście, stary. No i co, jutro znów do szkoły, znów trening wieczorem, więc no. Albo w sumie możemy sobie zagrać te skill game'y w sumie. To będę miał mniej do zagrania potem. I co? Wczoraj jeszcze Bayern przegrał niestety 1-0 z Augsburgiem. Znów dominowaliśmy Augsburg, ale niestety Gikiewicz ładnie, ładnie, ładnie tam bronił. No w końcówce też ładnie obronił dwie główki Neuera. W ogóle kurczę, żeby Neuer kurczę dwie główki wygrywał, nie? Dajcie spokój, nie? Może Neuera kurczę ten, no napastnika trzeba dać. Bo kurczę ten, bo kurczę nie mam napastnika w sumie, można tak powiedzieć, nie? Dobra, musimy teraz trzy razy trafić. Raz. Dobra, to też trafimy dwa. No, w końcówce mieliśmy tam dwa rzuty rożne i no i Neuer dwa razy z główki strzelił. No i niestety Gikiewicz dwa razy obronił. No oczywiście tam najlepszym zawodnikiem został bodajże, jeżeli się nie mylę. Więc no. Ale no. Teraz dużo ludzi pisze, dlaczego nie został powołany do reprezentacji w ogóle, ale trener powiedział jasno, że trzech doświadczonych i jeden młody, czyli Skorupski, Szczęsny, ktoś tam jeszcze, Drągowski i nie, dwóch starych i dwóch młodych, o tak było. Więc no mamy Szczęsnego i mamy Skorupskiego, czyli tych starszych, mamy dwóch młodych, czyli Drągowskiego i Majeckiego. I trener powiedział, że jakby się kontuzjował Skorupski na przykład, albo Szczęsny i by go nie było i by nie mógł dostać powołania, to wtedy powołali Gikiewicza, czyli stary za starego, a że Majecki się kontuzjował, nie, ktoś tam, Grabara się kontuzjował, czyli młody zawodnik, to powołali w jego miejsce innego młodego zawodnika, rozumiecie, o co chodzi, nie? Więc no. No dzisiaj jeszcze ten, mówiłem już w sumie Juventus gra o 15. Milik raczej nie zagra, bo czerwoną kartkę dostał. Nie no, na pewno nie zagra w takim razie, co ja mówię, stary. Więc no, szkoda, że nie zagra. Mam nadzieję, że Szczęsny zagra. Ogólnie teraz już 14 jest, za godzinę się mecz zaczyna, więc już pewnie składy są podane. Więc ja sobie po odcinku zobaczę, jakie są składy i mam nadzieję, że Szczęsny sobie zagra. Bo ja tak szczerze oglądam, kurczę, Juventus na przykład, czy tam Napoli, czy coś, żeby tam Zielińskiego zobaczyć, jak gra, żeby Milika sobie pooglądać.
Wczoraj też na przykład Salernitana oglądałem, Krzysztofa Piątka. Niestety zagrał tylko 70 minut. Nie strzelił bramki niestety. No i po tych 70 minutach wyłączyłem ten mecz, bo mi się nie chciało oglądać w sumie tego. Grali chyba przeciwko Empoli, jeżeli się nie mylę. Więc no. Jedyny mecz, jaki nie oglądam, to Spezia niestety nie oglądam. Tam gra Kiwior i Reca, czyli dwóch Polaków. Chciałbym sobie jeszcze Lens obejrzeć raz, żeby sobie zobaczyć, jak Frankowski gra i nie wiem, jakiś polski pomocnik tam przeszedł też. I Adam Buksa oczywiście. Tylko nie wiem, jak ten pomocnik ma na imię. Chyba Łęgowski czy coś takiego, nie wiem, nie mam pojęcia, stary. Więc no. Mamy tu jeszcze oczywiście mecz do zagrania, ale mi się tego grać nie chce, więc nie będę tego grać. No i co, widzowie? Nie mam co robić w tej grze. <laughs> Więc no. Oczywiście jeszcze do ligi zapraszam w sumie na koniec, tak. No i oczywiście tutaj macie mój skład jeszcze pokazany. Oczywiście wam pokazuję. Możecie napisać, co można zmienić w tym składzie, bo nie mam pojęcia. No ale oczywiście eventy gram i w ogóle. Zobaczymy, czy jakiegoś gracza mi się uda tutaj odebrać. Oczywiście zawodników możecie mi proponować, którzy też będą mieli zgranie, bo bez zgrania to kurczę się grać nie da. Mamy tutaj coś? Nie mamy niestety. Mamy Samu Castiello, zobaczmy sobie w sumie na RM. 5 na 4, 4 gwiazdki, fajny na RM zawodnik w sumie. Te RM nie musi być szybkie, więc no. No i tutaj CDM zawsze słaby jest. Ty, on jest jednak dobry. 4 na 5, 4 gwiazdki sztuczek. 83, 86 PS to wiadomo. 1,86 m, nawet spoko, spoko. Witsela polecam akurat. Więc no widzowie, w tym odcinku to było na tyle. Widzimy się oczywiście jutro. Mam nadzieję, że tego Manager Moda w końcu zrobią, bo nie mam co robić na odcinkach. Tylko muszę gadać o czymś, byle o czym. A też tego nie chcę robić, bo tego się chyba nie da oglądać w sumie, nie fajnie się to ogląda w takim razie. Ale wiecie co, mogę w sumie ocenianie składów zrobić w środę. W środę zrobię ocenianie składów, więc możecie napisać w komentarzu, żebym ocenił wasz skład, jak chcecie. Oczywiście podajcie swój nick przy tym, żebym wiedział, kogo mam ocenić. No i najlepiej overall i zgranie jeszcze do tego, żebym miał pewność, że to ta osoba. Więc no widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę, suba, komentarz, no i co? Życzę miłego dnia, miłego popołudnia i nara.